Witam Państwa serdecznie. Ja bardzo przepraszam za zamieszanie, które spowodowało, że musieli Państwo tutaj czekać. To nie wynika z tego, że z jakiegoś braku szacunku czy coś, tylko po prostu z nieporozumień logistycznych. Mamy, właśnie się skończyło spotkanie w Oświęcimiu, które właśnie zakończył pan Janusz Korwin-Mikke, też tu zaraz dojedzie. Ja krótko powiem parę słów jako kandydat właśnie z okręgu małopolsko-świętokrzyskiego z drugiego miejsca na liście. Dla mnie to jest w ogóle i wielka przyjemność z Państwem się spotkać tutaj i ogromna przyjemność i zaszczyt mówić przed właśnie panem Januszem Korwinem-Mikke, który skłonił mnie, który spowodował, że ja kiedyś jeszcze jako bardzo młody chłopak zaangażowałem się w walkę o powrót do normalności. To było w 2005 roku i ta walka trwa od wielu lat, jeszcze zanim ja się zaangażowałem, jeszcze wiele lat trwała i nawet świętej pamięci Stefan Kisielewski wznosił toast za taki żartobliwy toast za nieoczekiwany sukces w naszej beznadziejnej sprawie. Na szczęście po tych wielu latach walki o wolność ta sprawa już nie jest beznadziejna, a nieoczekiwany sukces właśnie nadchodzi. Wczoraj już jako jeden z pierwszych komitetów zarejestrowaliśmy swoje listy w wystarczającej liczbie okręgów. Zebraliśmy w każdym z okręgów 10 tysięcy i więcej, czasem znacznie więcej podpisów. Ostatnie sondaże dają nam 6% i więcej. I pewnie będzie więcej tego, bo Janusz Korwin-Mikke przez 30 lat swojej działalności przekonał do siebie bardzo wielu ludzi, którzy raz, dwa razy na niego zagłosowali, po czym można by było troszeczkę ściszyć, bo chyba słyszałem, że w gruncie rzeczy. Raz, dwa razy zagłosowali na jego formację, po czym zniechęcili się właśnie brakiem sukcesów wyborczych i później albo w ogóle machnęli ręką, że nie da się nic z tym zmienić, nie głosowali, albo zdecydowali się na wybór mniejszego zła, czyli Platformę Obywatelską czy PiS. I teraz, jeżeli dotrze do nich informacja, że Nowa Prawica jest teraz realną siłą polityczną, ma realną szansę na sukces wyborczy, to ci ludzie uśpieni do tej pory porażkami mogą się obudzić, zagłosować na nas i to spowoduje jeszcze większe, gwałtowne poparcie. Nasza też działalność w Parlamencie Europejskim, do której mogą się Państwo przyczynić głosując na nas, może spowodować, tak jak z formacją Nigela Farage'a w Wielkiej Brytanii, że później urośniemy w siłę przed wyborami do Parlamentu Polskiego.
Także sukces najwyraźniej nadchodzi, a ta walka, o której mówiłem, to jest właśnie walka o powrót do normalności. I nie mówię tego bez powodu, bo to, co my głosimy, to nie są jakieś rewolucyjne pomysły, jakieś nowinki niesprawdzone. To, co my robimy, to jest tak naprawdę, tak jak w zdrowym organizmie, naturalna reakcja na chorobę, która toczy naszą cywilizację. Ta choroba, o której powie więcej tutaj niedługo Janusz Korwin-Mikke, na czym ona polega, ale ta choroba niestety postępuje. Ja mówię niestety, ale lewica z tego powodu bardzo się cieszy, bo lewica wierzy w postęp. Lewica wierzy w postęp, czyli wierzy, że wszystko, co jest nowe, każdy postęp jest dobry, natomiast wszystko, co było, jest złe. Proszę sobie przypomnieć, jak wyglądają czasem dyskusje w telewizji, kiedy mówi się o jakimś rozwiązaniu, które w przeszłości się sprawdziło, o jakichś zasadach, które kiedyś panowały i się sprawdzały, to wtedy lewicowiec mówi, a proszę o tym nie mówić, tak to było w XIX wieku, teraz mamy XXI wiek, albo tak to było kiedyś, nie cofajmy się, nie patrzmy w tył, tylko patrzmy do przodu, wszystko co jest dobre, wszystko co jest postępowe, to jest dobre, prawda? Oczywiście to jest myślenie całkowicie absurdalne i całkowicie szkodliwe. To tak jakby lekarz cieszył się, że jego pacjent wczoraj miał temperaturę 38 stopni, ale dzisiaj już ma 39, wszystko idzie w dobrym kierunku, w kierunku postępu. I co więcej, ta choroba, z którą my walczymy, to też nie jest nowa choroba. To jest tylko nawrót, kolejny nawrót tej choroby. Mieliśmy w historii różne nawroty tej choroby, mieliśmy Holokaust, mieliśmy komunizm i teraz ona wraca znowu w nowej, zmutowanej formie. Tak jak mamy wirusy co jakiś czas, które atakują, odbijają się od szczepionki, później mutują i atakują znowu w nowej formie. I tak właśnie teraz mamy do czynienia z urastającą na naszych oczach nowoczesną komuną. Na przykład kiedyś za komuny mieliśmy jedną państwową telewizję reżimową, która nadawała nam propagandę i mówiła, co mamy myśleć. Teraz niby mamy kilka telewizji, prawda, pluralizm, demokracja, ale wszystkie telewizje są koncesjonowane. Co to oznacza? To oznacza, że każda telewizja, żeby móc nas informować o czymś, żeby móc prezentować poglądy, musi dostać koncesję, czyli musi dostać pozwolenie od władzy państwowej. Czyli nie może już dowolnie sobie mówić, co tylko zechce, bo jeżeli coś, co powie głośno władzy państwowej się nie spodoba, to tą koncesję może zabrać, prawda? A więc propaganda tak naprawdę działa nadal, tylko właśnie w nowej, zmutowanej formie, w postaci kilku telewizji, które udają obiektywizm. Tak samo kiedyś na przykład za komuny rozdawano darmowe mieszkania. Dzisiaj chce się rozdawać darmowe prezerwatywy. Nie wiem jak państwo, ja wolałbym mieszkanie. Kiedyś rozdawano kartki na mięso, kartki na alkohol.
Dzisiaj, i to można sprawdzić w internecie wpisując to hasło, dzisiaj przy pełnej aprobacie redaktorów telewizyjnych posłowie twojego ruchu, ruchu Palikota, proponują, żeby finansować z budżetu państwa talony na prostytutki dla ludzi niedołężnych. No cóż, no pozostaje czekać, aż pod domami uciech zawiążą się komitety kolejkowe w tej sytuacji, prawda?
Dobrze, popieram.
Cieszę się bardzo, już mam jednego wyborcę. I pytanie, skąd się biorą te absurdalne pomysły? Dlaczego to w ogóle funkcjonuje? To się bierze między innymi z tego powodu, że państwo lubi być duże. Państwo lubi być duże. Co to oznacza? I z czego to wynika? Państwo to jest zbiór ludzi, którzy pracują na stanowiskach państwowych i mają nad nami jakąś władzę, prawda? Siedzą w tych różnych budynkach, mają uprawnienia, tworzą papierki, regulacje.
Oni nie mają władzy, oni no mają służyć, przepraszam, służyć nam mają.
Za chwilkę oddam panu głos. I to jest państwo.
Przepraszam.
I władza, i państwo lubi być duże, dlatego że urzędnicy państwowi, jak państwo jest duże, czują się bezpiecznie, bo im większe jest państwo, tym bardziej urzędnik państwowy jest temu państwu potrzebny, tym bardziej jego posada jest państwu potrzebna. I w przypadku też nieuczciwych urzędników, bo nie wszyscy urzędnicy są nieuczciwi, ale są tacy, którzy chcą się nakraść, to w ich przypadku im większe jest państwo, im więcej przepływa pieniędzy przez państwo, tym bardziej można się nakraść. I właśnie dlatego władza państwowa próbuje nas wszystkich przekonać, że to państwo w tej rozrośniętej formie jest nam niezbędnie potrzebne. Jak to robi? Między innymi właśnie finansując przeróżne prezenty. No bo wtedy jak Janusz Korwin-Mikke wyjdzie i powie, że trzeba ograniczyć państwo, państwo powinno być mniejsze, podatki mniejsze, budżet mniejszy, wydatki mniejsze, to ktoś się złapie za głowę, to co to będzie, jak będzie tak, jak powiedział Janusz Korwin-Mikke? To nie będziemy mieli tego wszystkiego, co państwo nam w tej chwili daje, prawda? To tak jak za komuny. Jak ktoś mówił, że restaurację trzeba i gastronomię trzeba sprywatyzować, to wszyscy się łapali za głowę, że jak sprywatyzujemy restaurację, to ludzie będą umierać na ulicy i nie będzie co jeść, będą mieli jeść tylko ci, którzy mają pieniądze, czy ludzie u władzy. I tak samo jest teraz właśnie z tymi prezencikami, ale nie wiem, czy Państwa to przekonuje, bo zastanówmy się, skąd państwo ma pieniądze na te wszystkie prezenciki dla nas, które mają nas utwierdzać w przekonaniu, że to państwo jest nam potrzebne.
Pieniądze, o ile wiem, nie pochodzą z maszynki, która jest w gabinecie premiera.
Gościu, nie jeszcze tam.
Premier Donald Tusk jak obiecuje, że nam coś da, czy Unia Europejska jak obiecuje, że nam coś wybuduje, to o ile wiem, tam Donald Tusk nie kręci korbką, maszynką, która produkuje pieniądze i dowolną ilość pieniędzy może wyprodukować, dzięki którym mamy dobro. Każde pieniądze, które są przeznaczane na te prezenciki, muszą najpierw zostać zabrane z naszych kieszeni, a więc pochodzą z naszej pracy. I ponieważ państwo chce kupować nam jak najwięcej prezencików, to doszło do tego, i to można dokładnie policzyć, biorąc pod uwagę podatki pośrednie, podatki bezpośrednie, podatki ukryte, bo nie wiem, czy państwo wiedzą, ale w produkcie jest tak, nie tylko podatek na przykład VAT, nie tylko podatek od pracownika, który stworzył ten produkt, ale jest podatek z produktu, z którego ten produkt został stworzony. Te podatki się nawarstwiają i w efekcie, jak policzymy to wszystko, okazuje się, że przeciętny obywatel powinien płacić 83% zarobionych swoich pieniędzy, przez siebie pieniędzy na państwo. Oczywiście Polak potrafi, więc w rezultacie, omijając podatki, płacimy połowę wypracowanych przez siebie pieniędzy na państwo. Można to obliczyć, porównując PKB z budżetem państwa. Co to oznacza? Że każdy z nas, każdy z państwa przez połowę swojego życia wstaje rano do pracy tylko po to, żeby utrzymać to rozpasłe państwo.
Tą bandę, niech pan powie tak dobitnie.
Tą bandę, proszę pana, dokładnie tak, tą
Tą bandę.
No, no, no i brawo, brawo.
bandę złodziei i gangsterów.
Tą bandę.
I ktoś mógłby tą bandę właśnie bronić i mówić tak. No tak, no oni zabierają nam pieniądze, ale jednak finansują nam te prezenciki, więc jaka tu różnica, czy sami sobie to kupimy, czy nie, prawda? No niestety tak nie jest. Dlatego, że do tego, żeby pobrać nam te wszystkie pieniądze z kieszeni i do tego, żeby sfinansować nam te rzeczy, kupić nam te wszystkie prezenciki, potrzebna jest ponad półmilionowa armia urzędników, którą my musimy opłacać.
Będą siedzieć tam.
Ale to jest jeszcze mały pikuś. To jest naprawdę bardzo mało znaczący element tego wszystkiego. Najgorsze jest to, że te pieniądze, połowa wypracowanych przez nas pieniędzy, jest wydawana w najgorszy z możliwych sposobów. Najgorszy, najgłupszy znany w ekonomii sposób. Bo te pieniądze są wydawane, to są pieniądze nie swoje, na nie swoje potrzeby. Państwo wydaje nie swoje pieniądze, więc wydaje rozrzutnie. Bo co to urzędnika obchodzi, czy da milion, czy 1,5 miliona na jakąś autostradę? Przecież to nie jego pieniądze. Więc wydaje rozrzutnie.
To jest prawda, to jest prawda, tak.
I wydaje na nie swoje potrzeby, a nikt tak dobrze nie zna naszych potrzeb jak my sami. To jest tak jak z prezentami. Jak kupują państwo prezent, To wydają Państwo swoje pieniądze, więc starają się Państwo kupić jak najlepszy prezent jak najtaniej. Ale nigdy nie znacie Państwo tak dobrze potrzeb drugiej osoby, więc czasem ten prezent jest głupi, prawda? Każdy z Państwa pewnie ma jakiś prezent, któryście dostali, ale nie był zbyt trafiony. I dlatego w sytuacjach istotnych ekonomicznie nie kupuje się prezentu, tylko daje się w kopercie pieniądze. Na przykład parze młodej daje się pieniądze raczej, prawda? Dlaczego? Właśnie dlatego, że para młoda wyda te pieniądze w najlepszy z możliwych sposobów. Wyda swoje pieniądze na swoje potrzeby. No, a chyba wydawanie połowy naszych pieniędzy to jest sprawa istotna ekonomicznie. Więc wolelibyśmy, żeby dobrze były wydawane, a nie źle. Niestety jest tak, że połowa naszych pieniędzy wydawana jest w najgorszy z możliwych sposobów i to jest ogromne marnotrawstwo. I niestety nie na tym marnotrawstwo się kończy, bo biurokracja nie tylko marnotrawi bezpośrednio nasze pieniądze. Biurokracja marnotrawi, chcąc nie chcąc, nasz czas, naszą energię, nasz trud, nasz potencjał. Nawet jak chce urzędnik dobrze nam zrobić. Wielu takich jest urzędników, którzy chcą nas uszczęśliwić. Ale zawsze to wychodzi na niekorzyść. Na przykład w Poznaniu był sobie sklep monopolowy i w pewnym momencie władza ku dbałości o mieszkańców zarządziła, że w odległości 100 metrów od obiektów sportowych nie można sprzedawać alkoholu. Pech chciał, że w odległości 90 kilku metrów od tego sklepu powstał Orlik. No i co wtedy? No teoretycznie właściciel powinien był sklep zamknąć, stracić źródło utrzymania rodziny. Ludzie kupowaliby ten alkohol tylko gdzie indziej dalej. No ale Polak potrafi, więc co zrobił ten właściciel? Można sobie to znaleźć w internecie. Właściciel postawił kilka płotków przed wejściem do sklepu, zrobił taki slalom i w ten sposób wydłużył drogę do sklepu o brakujące kilka metrów i już było 100 metrów, już można było sprzedawać alkohol. To nie jest przypadek odosobniony, bo w Dziurowie właściciel sklepu wydłużył w ten sposób drogę o kilkadziesiąt metrów w jedną stronę i kilkadziesiąt metrów w drugą stronę. Pytanie tylko, czy urzędnicy nie stwierdzą, że ten slalom jest obiektem sportowym, w związku z czym nie można <laughs> sprzedawać alkoholu, prawda? No ale przyjrzyjmy się tej sytuacji. Co się stało tak naprawdę? Właściciel sklepu nadal mógł sprzedawać alkohol, prawda? Tu się nic nie zmieniło. Mieszkańcy nadal mogli kupować alkohol, ale musieli pokonywać kilkadziesiąt metrów dodatkowe w jedną stronę i kilkadziesiąt metrów dodatkowe w drugą stronę, zupełnie bez sensu, marnotrawiąc czas i energię.
I oczywiście to jest przykład taki egzotyczny, taki widoczny gołym okiem, ale pomyślmy, i w polityce niepoprawny, ale pomyślmy, ile jest takich niewidocznych slalomów stworzonych przez biurokrację, które pokonuje każdy człowiek każdego dnia.
I niepoprawny. I w polityce niepoprawny.
Jak muszą przebiegać myśli przedsiębiorcy, zwykłego, drobnego przedsiębiorcy.
Pan jest, przepraszam, dżentelmenem, to powiedz pan, jak parafie są i gdzie są.
Za chwileczkę, dobrze? Jak muszą przebiegać myśli zwykłego przedsiębiorcy, który zamiast skupić się na tym, jak wyprodukować jak najtańszy, jak najlepszy produkt, bo tym powinien się zajmować przedsiębiorca, bo wtedy najwięcej zarobi i my na tym skorzystamy, to ten przedsiębiorca musi codziennie kombinować, jak odnaleźć się w tym labiryncie, w tym gąszczu prawa, który oplata całą Polskę, oplata całą Europę. I to prawo nie tylko pochodzi właśnie z Polski, ale pochodzi z Unii Europejskiej, która narzuca nam właśnie takie idiotyczne, biurokratyczne prawa. To jest...
To znaczy się, że Unia Europejska jest niepotrzebna.
Unia Europejska jest B.
No to co pan powiedział
Nie, pan uspokoi się w końcu.
I to jest to wszystko, ta biurokracja, która marnotrawi nasz czas i energię, to jest jedna wielka zbrodnia na trudzie każdego z nas. I my chcemy z tą zbrodnią skończyć. I jest jeszcze kolejny element, którym państwo próbuje nas przekonywać do tego, że jest nam niezbędnie potrzebny. Nie tylko kupuje nam prezenciki, ale chce nas przekonać, że są takie problemy, z którymi sami sobie nie poradzimy. Oczywiście w rzeczywistości są takie problemy. Pojedynczy człowiek nie poradzi sobie z mafią, z gwałcicielami, ze złodziejami i tak dalej. I dlatego państwo powinno mieć policję, państwo powinno mieć wojsko, policja powinna chronić bezpieczeństwo i wolność obywateli wewnątrz kraju, wojsko powinno chronić nas przed agresją z zewnątrz, ale nie powinno zajmować się każdym aspektem naszego życia.
Przestańcie. Dobra, przepraszam.
Świętej pamięci Stefan Kisielewski, już wspomniany dzisiaj, mówił, że socjalizm, z którym mamy właśnie do czynienia, to jest ustrój, który bohatersko walczy z problemami, które nie istnieją w normalnym systemie. I takim problemem jest na przykład problem bezrobocia. Może to Państwa zszokuje, co ja powiem, ale państwo nie powinno walczyć z problemem bezrobocia. Państwo nie powinno walczyć z problemem bezrobocia i co więcej, wcale tego nie robi. Państwo tworzy problem bezrobocia, bo państwu zależy na tym, żebyśmy byli bezrobotni, żeby była duża grupa ludzi bezrobotnych. Bo gdyby nie było bezrobocia, a wiemy z historii, że w gospodarkach wolnorynkowych, gdzie państwo nie wtrąca się w gospodarkę, ludzie sobie radzą, jest taki minimalny poziom bezrobocia wynikający z tego, że niektórzy zmieniają pracę i tak dalej. Tam na przykład Kobiety, które nie chcą koniecznie pracować, tylko chcą się zająć domem, nie pracują i tak dalej. Jest jakiś margines ludzi, którzy rzeczywiście nie mogą pracować, nimi zajmuje się Kościół, zajmują się prywatne fundacje. Natomiast zasadniczo bezrobocie nie istnieje. Gdyby tak było, to dla państwa, dla władzy państwowej byłoby bardzo źle. Bo wtedy każdy ma bez problemu pracę. Co więcej, praca jest na każdym rogu, więc możemy sobie dyktować wysoką cenę za tą pracę. Więc mamy pieniądze na prywatnego lekarza, na prywatną szkołę i tak dalej. I wtedy to wielkie państwo przestaje nam być potrzebne. Dlatego władza państwowa tworzy problem bezrobocia. Jak władza państwowa tworzy problem bezrobocia? Opodatkowując pracę akcyzowo. Praca w Polsce jest opodatkowana akcyzowo. Jak wódka, jak papierosy, jak benzyna. Tak się opodatkowuje produkty, do których kupowania chce się zniechęcić. No to z wódką im się nie udało, ale z pracą im się udało. I nie ma co się dziwić. No przepraszam bardzo, jeżeli jest przedsiębiorca, właściciel sklepu, jakiegoś straganu, właściciel jakiejś firmy obuwniczej i tak dalej, i on za to, że zatrudnia pracownika, musi na wstępie zapłacić karę miesięczną w wysokości niemal 70% wynagrodzenia tego pracownika, to nie dziwmy się, że jest bezrobocie. Osobiście znam mnóstwo ludzi i jestem przekonany, że wielu z Państwa też zna takich ludzi, którzy mówią mi, ja mam co produkować, mam klientów i od jutra mogę zatrudnić 3 dodatkowe osoby. Ale nie mogę tego zrobić, bo mi się to nie opłaca właśnie przez to obciążenie opodatkowania. Dlaczego państwo opodatkowuje tak pracę? Przecież oni dobrze wiedzą, zawsze tak jest, jak coś jest tańsze, to się więcej tego kupuje. Jak pracownik będzie tańszy dzięki niższym podatkom, no to więcej będzie się tych pracowników do firm zatrudniało. Ale opodatkowuje się pracę. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na to, co jest najwyżej opodatkowane w Polsce. Najwyżej opodatkowane jest paliwo, bo ludzie muszą korzystać z paliwa, bo tak jest zbudowany nasz świat, że jeździmy, jak nie mamy samochodu, to jeździmy autobusami i tak dalej. Ludzie muszą kupować paliwo. Jest opodatkowana wódka, są opodatkowane papierosy i praca, czyli te rzeczy, od których ludzie są w jakimś stopniu uzależnieni. Państwo nakłada ogromne podatki na to, z czego i tak nie zrezygnujemy. I oni dobrze wiedzą, że gdyby obniżyli opodatkowanie pracy, to bezrobocie by zniknęło, ale ani trochę im na tym nie zależy. Dla nich im biedniejsze społeczeństwo, im bardziej potrzebujące pomocy państwa, tym lepiej.
Mogę panu pytanie zadać?
Proszę bardzo.
Proszę pana, ja uważam, że w Polsce bezrobocia w ogóle nie ma. Jest taka instytucja jak Urząd Skarbowy. To są ludzie opłacani godnie. Czy oni coś robią w Polsce? Proszę pana, czy pan wie, ile pracuje byłych górników na czarno?
No.
Czy pan ma tą wyobraźnię?
Oczywiście szara strefa czy czarny rynek to jest tak naprawdę nasza szansa na ucieczkę od tego ucisku państwowego, od tej biurokracji i od tych
Proszę pana.
Ale nie, pan nie odpowiedział na to pytanie.
podatków. Tylko dlaczego?
Proszę pana. I mamy Urząd Skarbowy. Budynki potężne. Czy oni coś robią w tym kierunku? Ja bym pana dzisiaj zaprowadził, obojętnie gdzie pójdziemy, na terenie Chrzanowa. Chodźmy do szpitala. Chodźmy do pierwszego lepszego budowlańca. Tam ich nikt nie kontroluje. Bezrobocia w Polsce nie ma, jest tylko szara strefa. I Polska sobie z tym nie radzi. Jedne rządy, drugie, trzecie i tak dalej. A
Ale dobrze, że jest szara strefa, bo szara strefa to jest szansa dla tych wszystkich szaraczków, którzy nie poradziliby się sobie w nieszarej strefie z opodatkowanej.
proszę pana, proszę pana,
Bo ale ja skończę, pan chwilkę powiedział, ja teraz odpowiem.
proszę bardzo.
Prawo nasze jest jak pajęczyna. Bąk się przyciśnie, ugrzęźnie muszyna.
Zgadzam.
To prawo skomplikowane jest... Państwo mówi, że robi te wszystkie prawa, żeby dbać o małych ludzi. Nieprawda. Wielkie korporacje, wielkie firmy poradzą sobie z prawem. Oni mają pieniądze na prawników, którzy ich wybronią, którzy znajdą luki w prawie. Oni mają pieniądze na łapówki, żeby przekupić ministra, jednego, drugiego urzędnika, żeby wygrać przetarg i za 3 razy więcej zrobić
Co on to bajerzy?
Dobrze, elegancko.
jakiś produkt. A mali ludzie nie mają szans w zderzeniu z aparatem biurokratycznym. I szara strefa jest jedyną ucieczką i to jest skandal, że ludzie muszą żyć w szarej strefie, ale jest jedyną ucieczką przed tym właśnie państwem, które nas uciska.
To znaczy, że trzeba uciekać do szarej strefy, tak?
Ja chciałbym żyć w państwie, w którym nie trzeba uciekać do szarej strefy, tylko w której nikt się nie wtrąca w to.
No tak.
Jak ja chcę zatrudnić pana, żeby pan mi coś zrobił, to ja po prostu panu płacę, zawieramy umowę, za ile panu zapłacę, za jakieś zlecenie i czym się państwo ma zająć?
Aha. Z ZUS-u pan nie płaci ode mnie. Z ZUS-u pan ode mnie nie płaci.
Państwo się ma zająć tym, żeby ta umowa była dotrzymywana. Dlatego państwo powinno mieć policję i powinno mieć wojsko, powinno mieć Ministerstwo Spraw Zagranicznych, powinno mieć ograniczoną administrację i ma pilnować, żeby umowy były dotrzymywane. Ale ma się nie wtrącać w to, jaką my zawarliśmy ze sobą umowę. Czy to jest umowa o pracę, czy to jest umowa o zlecenie. My sobie zawieramy umowę taką, jaką chcemy ze sobą zawrzeć.
Zresztą pomyślmy, co to jest problem bezrobocia. Co to znaczy, że ktoś jest bezrobotny? To oznacza jedną z dwóch rzeczy. Albo jest człowiek, który nie chce pracować. Tutaj pan wspominał o ludziach, którzy tak naprawdę, o tym, że tak naprawdę nie ma bezrobocia. Są ludzie, którzy nie chcą pracować. Znam takich, którzy chodzą po przedsiębiorcach i biorą tylko zaświadczenie, że byli szukać pracy, żeby być w urzędzie pracy czyści. Są ludzie, którzy nie chcą pracować i mają do tego pełne prawo. Mogą sobie żyć w szałasie, gotować zupę z jeża na ognisku, wyjadać mrówki z mrowiska, proszę bardzo. Ale są też ludzie, którzy chcą pracować, ale nie znalazł się żaden drugi człowiek, który chciałby tego człowieka zatrudnić, prawda? I ten drugi człowiek ma pełne prawo nie zatrudnić tej osoby.
A dlaczego?
Dlatego, proszę pana, dlatego, że jak jest na przykład mężczyzna, który chce, żeby jakaś kobieta mu się oddała, to ta kobieta ma prawo nie oddać się temu mężczyźnie.
No dlaczego? Nie wiem. Nie rozumiem.
I gdyby państwo wtrącało się w to, ja wiem, że pan chciałby, żeby państwo pana uszczęśliwiło pewnie w każdym względzie, ale sytuacja, w której państwo nakłaniałoby w jakikolwiek stopniu kobietę albo przymusem państwowym, albo jakąś dotacją, żeby ta jednak oddała się temu panu, który sam w sobie nie jest wystarczająco zachęcający, to nazwalibyśmy to gwałtem albo sutenerstwem, prawda?
Ja mnie
I tak samo gwałtem albo sutenerstwem jest sytuacja, w której państwo jakimś aparatem przymusu albo pieniędzmi zabranymi pod przymusem z naszych kieszeni skłania przedsiębiorców, by ci zatrudniali ludzi, którzy nie są wystarczająco zachęcający. My stoimy na stanowisku, że po pierwsze, gwałt jest niemoralny i po prostu nie można tego robić. Po prostu nie można zmuszać nikogo, żeby zatrudnił drugą osobę. Tak samo jak nie można zmuszać kobiety, żeby oddała się facetowi, tak samo, że jak nie można zmuszać komuś, kto organizuje urodziny, żeby nielubianą koleżankę z klasy zaprosił, tak samo nie można zmuszać przedsiębiorcy, żeby zatrudnił pracownika. A po drugie, gwałt jest nie tylko niemoralny, ale chyba się z Państwem ze mną zgodzą, jest nieprzyjemny. I tak samo właśnie w przypadku bezrobocia gwałt na przedsiębiorcach powoduje jeszcze większą biedę i jeszcze większe bezrobocie, bo biurokracja, podatki zwiększają liczbę bezrobotnych. Bo jeżeli zatrudniamy urzędnika, żeby zajął się problemem bezrobocia, to ten pracownik dostaje pieniądze zabrane przedsiębiorcy w podatkach, a ten przedsiębiorca, gdyby nie mógł chciał tych pieniędzy zabrać, Mógłby zatrudnić kolejnego pracownika, prawda? Ja widzę, że pan Janusz Korwin-Mikke jest tutaj już, więc dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam tutaj pana prezesa.
Dziękujemy panu Konradowi za wystąpienie. Przed państwem Janusz Korwin-Mikke.